Cześć, tu Maciek Cigler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałbym zrobić odcinek, w którym pokażę Ci, po co właściwie w małej firmie jest content marketing. Co to w ogóle jest, do czego to się stosuje, jak to może wyglądać, jaką może mieć postać. Dziś się chciałbym na tych rzeczach skupić. Ze względu na to, że będę potem gnał bardzo szybko do przodu, a postaram się zrobić ten odcinek naprawdę bardzo intensywny, aby zawierał jak najwięcej wiedzy, to będę starał się go maksymalnie skracać. Tak ostatnio staram się robić, żeby już moje odcinki nie były takie długie jak te, które są obecnie na moim kanale. Więc żeby to poszło szybko, teraz też poproszę Cię o to, że oszukajmy razem wspólną inteligencję, pomóżmy znaleźć ten odcinek innym i bardzo Cię poproszę, zaznacz tą łapkę w górę i proszę Cię, napisz komentarz, nawet tylko tyle, że obecny, albo nazwę swojego miasta. Możesz też się zareklamować pod spodem w komentarzach, też takich rzeczy nigdy nie kasuję, a jednak ludzie czytają takie rzeczy, więc jeżeli coś napiszesz o swojej firmie, co, czym się zajmujesz, na pewno ktoś chętnie to w końcu przeczyta, bo to też jest taki mały fragment content marketingu, do którego chcę namówić Cię właśnie w tym filmie. Więc zapraszam do tego, żeby skorzystać. W tym momencie już kończę moją małą przedmowę i zapraszam do oglądania tego filmu. sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Cigler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą, zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Może na początek zacznę od tego, co to właściwie jest content marketing i po co się to robi.
Ale jeszcze wcześniej pozwolę sobie, zwykle staram się pokazywać to, że sam daną rzecz stosuję lub stosowałem, no w tym wypadku stosuję ją cały czas, stosowałem, i że to, co opowiadam, to nie jest to, że sobie coś tam przeczytałem, czy coś tam poglądałem i nagle wpadłem na pomysł, że aha, no to fajnie, zróbmy na ten temat filmik. Tylko to są rzeczy, które ja wypróbowałem w praktyce. Mianowicie zabawę z content marketingiem zacząłem tak naprawdę, pół, myślę, że z dziesięć lat temu. Zacząłem od małych eksperymentów. Nie będę oszukiwał, takie eksperymenty na bieżąco cały czas prowadzę, bo marketing to jest jeden wielki eksperyment i tak naprawdę jeżeli chcemy przekonać się, czy coś działa, czy nie, no to po prostu trzeba to wypróbować. I fajnie jest pozyskać fachowca takiego jak ja, który już dużo rzeczy wypróbował, no bo wiem o tym, że coś działa, a coś nie. Niektórzy uważają, no bo tam w sumie mało pokazujesz przykładów jakichś firm na swoich stronach czy w swoich mediach. No, musisz też zrozumieć, że staram się zachować jednak to, kto jest moim klientem i co ze mną robi, no, w pewnej tajemnicy. To jest między nami tajemnica handlowa. Nie wszyscy mają tak różowo, że wszyscy osiągają super efekty, że po roku już jeżdżą Mercedesem, czy, czy i to nowym, <laughs> czy tam innego tego typu rzeczy, bo klientów, którzy kupili Mercedesa, <laughs> to mam, ale takich, którzy kupili go tam nastoletniego. Z nowymi też się zdarzają. No w każdym razie, do rzeczy. Chodzi o to, że ja to wypróbowałem. Stosuję to na co dzień na mojej stronie oraz na stronach moich klientów. Wiem, że to działa. Wypróbowałem to już dobrych, no w tym momencie mogę powiedzieć naście lat temu, bo wtedy zacząłem z tym eksperymentować i strona, którą właściwie porzuciłem kilka lat temu, no dalej opłacam domenę i tak dalej, mimo tego, że praktycznie nic się tam nie pojawia już od paru lat, no to dalej są tysiące wejść. Gdzie strona, no umówmy się, że nie wiadomo czego tam nie ma, no więc to bardzo zaskakuje mnie ten eksperyment. Ale to pokazuje, że działając content marketingiem przede wszystkim inwestujesz w przyszłość. To, co robisz z content marketingiem, to nie są rzeczy, które przyniosą ci za chwilę efekty. To nie są rzeczy dla ludzi, którzy dzisiaj otwierają firmę, ale za pół roku mają zamiar ją zamknąć, bo zrobią dużo kantów, jakichś przekrętów i tak dalej. Te rzeczy, które ja w tym momencie, w tym odcinku będę proponował, to są rzeczy dla tych, którzy mają kilka lat przynajmniej zamiar zajmować się danym tematem. Ta firma będzie kilka lat z założenia na rynku. Wtedy jest sens jak najbardziej inwestowania w content marketing.
Na czym się opiera content marketing? Z jakich rzeczy korzysta? W tym momencie bardzo pokrótce. Mianowicie opieramy się przede wszystkim na treściach, które produkujemy w postaci blogów różnego rodzaju, ale też wpisów na social mediach. Tu oczywiście ja zawsze jestem zwolennikiem utylizacji treści, czyli to, co się pojawia na blogu, może po jakimś czasie się pojawić w social mediach, czy nawet pewne rzeczy po roku, po małej przeróbce nadają się w kolejnym roku na social mediach do wykorzystania. Jak najbardziej trzeba to robić i ja uważam, że jak najbardziej to się robi, no bo, no wybacz, no ale no na przykład mamy restaurację i teraz zbliża się Halloween w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, <laughs> nie wiem, kiedy go będę emitował, no i w tym momencie, jeżeli przygotowuję materiały kontentowe dla restauracji, właśnie to robiłem parę godzin temu, no to co ja mogę nowego wymyślić? No są te dynie, szkielety, kościotrupy, pająki i tam inne pajęczyny i dania. Jeżeli restauracja w sumie no, wprowadza jedno, dwa dania w roku nowe, no to tutaj też się nic nie zmienia. No szału <laughs> nie będzie, no ewentualnie ceny mogę zmienić i w sumie trochę tam kolory poprawię i te materiały nawet graficzne idą w takiej samej postaci, jak były w tamtym roku. No bo tu się nie wymyśli czegoś zupełnie nowego. No zresztą bez sensu jest siedzieć nad tym i wymyślać coś nowego. Więc wracając, content to różnego rodzaju grafiki, opracowania, ale przede wszystkim tekst. Przede wszystkim też filmiki, materiały. Wszystkie materiały, w których dzielisz się tym, co umiesz, co wiesz, dzielisz się swoją wiedzą. Tu oczywiście mamy kilka poziomów kontentu i od takich najprostszych, gdzie przygotowanie trwa parę minut, ale też i zwrot tego, to słynne R O I, no nie będzie z tego najwyższe. A mamy też materiały, które aby przygotować, no zajmuje kilka tygodni, miesięcy, a czasami to są eksperymenty prowadzone przez kilka lat i to są właśnie wyniki tych eksperymentów. Tu co ciekawe, R O I jest bardzo wysokie i takie rzeczy są bardzo opłacalne. Więc przygotowywać warto dobry content, aby te rzeczy, które zamieszczasz, nie były miałkie. Że na przykład producent mąki opisuje, no moja mąka się nadaje do wszystkiego i koniec tematu. Właściwie tylko tyle wynika z artykułu kontentowego.
No cóż, to trochę mało. I takie artykuły, no trudno się dziwić, że jak przeczytam dwa, trzy artykuły tego typu na czyjejś stronie, to potem bardzo tam kojarzę go z wartościowymi treściami. Przyznaję się szczerze, ten film, dlatego staram się robić bardziej wartościowy, bo wiem, że niektóre filmy na moim kanale no, nie były najwyższych lotów, nie oszukujmy się. Cóż, uczę się, jestem tylko człowiekiem. Też <laughs> poznaję wszystko, co, jak można zrobić, jak to wszystko przygotować, aby potem podać i aby było smaczne i zjadliwe. Tego ja też się uczę i tego staram się Was uczyć w moich materiałach. Ok, przejdźmy teraz do poszczególnych punktów, które chciałbym omówić. W takim razie odpowiedzmy na to główne pytanie, po co w małej firmie content marketing? Tu jeszcze mała dygresja, bo wspominam małej, bo to, że w dużej firmie jest on niezbędny, no to to raczej no każdy, kto się tym zajmuje, powinien wiedzieć. Kto w ogóle się zajmuje reklamą czy sprzedażą, no w dużej firmie, no to też powinien znać coś takiego jak marketing, a tam marketing treści, czyli content marketing, no jest jedną z podstawowych technik, którą się stosuje. Ale po co to w małej firmie? Już Ci tłumaczę. Punkt pierwszy. Powodujesz to, że ludzie Cię zaczynają kojarzyć. To działa na takiej zasadzie, że oglądam jakiś filmik z kimś tam, czy wpada mi w ręce artykuł jakiegoś człowieka i na przykład jest to człowiek, który zajmuje się wymianą okien. I w momencie, kiedy sam mam w domu wymienić okna, to sobie kojarzę, a zaraz tam był taki gość, on jest też z moich okolic i on fajnie to o tym opowiadał, on może się na tym znać. To ja najpierw może do niego zadzwonię, ja go poszukam. Więc zostajesz zaszufladkowany w pamięci ludzi jako osoba, która się na tym zna, która wie, co może od ciebie chcieć. Co ty możesz od niej... Ty wiesz, co od takiej osoby możesz chcieć. Przepraszam, motam. Generalnie zostajesz w pamięci, zostawiasz ślad, pokazujesz się i gdzieś ten materiał jest w sieci i istnieje. Czyli nie jest tak, że nagle jesteś osobą totalnie anonimową. Tu bierzmy pod uwagę, że w tym wypadku ten content może ci przynosić za rok, dwa, trzy dopiero taki profit, jaki oczekujesz. Ja cały czas to będę podkreślał. Tutaj bardzo ważna w wypadku content marketingu jest ta zasada słynnego przysłowia łacińskiego Owidiusza: Bądź wytrwały i oczekuj końca. Cokolwiek robisz, czyń rozważnie i patrz końca. To bardzo mega istotne w tym wypadku. Nie oczekuj, że zaraz będziesz mieć efekty, ale rób to wszystko rozważnie, a koniec będzie dobry i pozytywny dla Ciebie i dla Twoich klientów, którzy skorzystają z tego, co proponujesz. Punkt drugi to efektywne generowanie, pozyskiwanie kolejnych nowych klientów przy w sumie dosyć niskim koszcie. Bo content marketing to często tutaj specjaliści podają wyliczenia, że to jest około sześćdziesiąt dwa procent wystarczy włożyć co w innego rodzaju rzeczy, a efekt potrafi być trzy razy większy niż te inne rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że często już mamy dosyć reklam, dosyć takiej gwałtownej sprzedaży. A jeżeli patrzymy, że ktoś dostarcza wiedzę, budujesz w ten sposób wizerunek eksperta, człowieka znającego się na rzeczy. A przecież na tym powinno ci zależeć, aby twoi klienci chcieli do ciebie przyjść jako do eksperta, a nie do przypadkowej osoby. Dlatego warto nad tym się zastanowić. Budujesz zaufanie i świadomość. Bardziej ufamy ludziom, którzy pokazują pewne rzeczy, proponują pewne rzeczy, czy omawiają pewne rzeczy, czy przedstawiają nam pewne rzeczy, niż osobie, która nagle się nie wiadomo skąd pojawiła i mówi o czymś nie wiadomo o czym. Tutaj to budowanie tego poziomu eksperta jest bardzo istotne. Tutaj fajny przykład swojego czasu słyszałem, gdzie mm, przychodzi człowiek, który ma zająć się parkietem w pewnym domu. No i przychodzi kilku tych fachowców i przychodzi, tak, my to wszystko zrobimy, ja to wszystko wiem, nie, nawet nie muszę tego oglądać, panie, nie muszę tego oglądać, ja wiem, to wszystko damy, damy radę zrobić, będzie pan zadowolony i tak dalej. A popatrz, przychodzi inny fachowiec i mówi tak, proszę pana, to owszem, jak najbardziej, świetny pomysł, ale o tę część desek to chyba trzeba będzie wymienić, a tutaj coś będziemy musieli zrobić, żeby zasłonić dziury, bo tego nie zetrzemy. Jeżeli zetrzemy za dużo, no to będą doły, nie będzie idealnie równa podłoga. Czy widzisz różnicę? Pierwszy będzie pan zadowolony, będzie super. I drugi człowiek, który pokazuje ci, gdzie mogą nastąpić problemy i jakie proponuje na to rozwiązanie. Którego fachowca w tym momencie wolisz? Którego w tym momencie fachowca u siebie zatrudnisz? Hmm? Będziesz pan zadowolony, czy nie?
Content marketing jest świetną sprawą, jeżeli chodzi o S E O. Co to jest S E O, to już wielokrotnie wspominałem, ale pewnie może Ci się teraz nie chcieć zaglądać do innych filmów, ewentualnie tu się postaram coś polecić na ten temat. W każdym razie chodzi o to, że dosyć często korzystamy z telefonu komórkowego i wujka Google, aby coś znaleźć. I pokrótce rzecz biorąc, Google ma konkretne wymagania, które strony będzie pokazywało w tym wypadku jako pierwsze, a które będzie tam gdzieś pokazywało, a które w ogóle nie będzie pokazywało. Są konkretne zasady, Google określa konkretne zasady, co ma być na stronie, jak ona ma wyglądać, żeby Google decydowało, że dana treść jest dobra. Bo naczelna zasada Google, którą wielu ludzi nie potrafi zrozumieć, a jest najważniejsza, to to, że Google chce jako firma dostarczać jak najlepszy wynik wyszukiwania dla swoich klientów. I wcale ich nie obchodzi, że Kowalski jest miły, a Nowak jest nie bardzo, albo odwrotnie, nie będę tu nikogo obrażał, tylko patrzy na treść, która jest na stronie. Jeżeli jest dobra, wartościowa, okej, twoją stronę pchamy w góry. Jeżeli jednak ja mam lepszą treść, lepiej poukładaną, lepiej opisaną, lepsze mam obrazki i wiele innych rzeczy, które się wiążą z samym S E O, nasycenie słowami kluczowymi, no, czytelność odpowiednia strony, to sorry, moja strona pójdzie w górę, a twoja wyląduje na niższej pozycji. Tak to działa. I teraz, jeżeli zamieszczasz treści odpowiednie na stronie, to one powinny uwzględniać słowa kluczowe i inne rzeczy, które są związane z S E O. Jeżeli Twoja strona jest uznawana za dobrą, bo jest tam dużo artykułów, które są dobre, Google będzie Cię samo w górę pchało. Nie musisz za to nic płacić. Robi to w gratisie, bo jeszcze raz przypomnę, w interesie Google jest dostarczać jak najlepszą informację dla swoich użytkowników, a użytkownikami są ci, co szukają tam informacji. I jeżeli to oni głosują na to, która strona jest lepsza. Jeżeli wchodzi ktoś na Twoją stronę i chwilę tam spędza, dla Google jest informacja, że okej, tam znalazł tą informację, której szukał. A jeżeli wchodzi na Twoją stronę i już za chwilę wychodzi i szuka dalej tej informacji, to dla Google jest informacja, że Twoja strona jest yy, niespełniająca do końca oczekiwania klientów. I w tym wypadku Twoja strona idzie do dołu. Tak to po prostu działa.
Tworzymy świetne treści, one są doceniane przez czytelników i one idą w górę. Proste? Myślę, że tak. No okej, wszystko pięknie, ale ja nie mam strony, bo ja się poruszam tylko w social mediach. Okej. Powiem szczerze, nie jest to dobry pomysł, bo pamiętaj, że social media to wynajmujesz, a strony właścicielem jesteś ty. Dopóki nie zaczniesz tam zamieszczać rzeczy, których się nie powinno w ogóle zamieszczać gdziekolwiek, to strona jest twoja. Nikt ci tych treści ani nie usunie, ani nie zniszczy, ani nie zablokuje. One będą. W social mediach wynajmujesz miejsca i tutaj wystarczy czasami coś wspomnieć, jest źle odpowiedzieć na komentarz i dostajesz bana. I koniec. I nie masz dostępu do Facebooka. I świat się kończy. I Instagrama nie ma, TikToka nie ma i tak dalej, i tak dalej. Tak? Dobra. Nie mam zamiaru straszyć, to nie ten film. Yy, więc co nam daje content marketing w social mediach? Już tłumaczę. W social mediach, jeżeli wrzucasz co jakiś czas posty nowe, czyli nowe treści, jeszcze takie, które ktoś chce w ogóle czytać, no to masz coraz więcej siłą rzeczy obserwujących, tak? Możesz nawet doprowadzić w pewnym momencie do tego, że będziesz miał jakąś tam społeczność zbudowaną na tej zasadzie, chociaż nie mylmy pojęć, jeżeli chcesz budować społeczność, tak naprawdę coś uzyskiwać z social mediów, no to musisz budować społeczność, a jeżeli chcesz ją budować, no to działa to na takiej zasadzie, że wchodzisz w interakcję z ludźmi. Oni wtedy to polecają, puszczają dalej i tak dalej, i tak dalej. Czyli te treści twoje są rozpuszczane za darmożkę, bo zamieściłeś się tylko i tyle, przez twoich obserwatorów, tak? Przez oglądających twoje treści. Oni sami je podadzą dalej. No czasami trzeba ich o to ładnie poprosić i zrobią to. Właśnie, ja też proszę, proszę, udostępnij ten film innym. Myślę, że znasz sporo osób, którym by się mógł, ten film mógł przydać, więc proszę. To samo właśnie działa w social mediach. Więc zamieszczamy posty, a one powodują to, że jesteśmy coraz bardziej popularni. Nasz kanał, nasz tutaj nasz content, który zamieszczamy, powoduje to, że nasze konto jest coraz większe, coraz więcej jest obserwujących, a później komentujących pewnie. Powoli budujesz społeczność. A o to przecież w tym wszystkim chodzi.
Dzięki content marketingowy, marketingowi zwiększasz ruch na swojej stronie. Czyli tak naprawdę powodujesz zwrot swojej inwestycji. Im większy masz ruch, tym większy masz zwrot. No bo w, nie umówmy się, no, na to, żeby napisać ileś artykułów, zamieścić sporo informacji, napisać te różne rzeczy, no trzeba było poświęcić czas, pieniądze, zatrudnić jakichś ludzi. To no nie jest za darmo. Nawet jeżeli ty samemu siadasz i piszesz, to, to niestety to nie jest za darmo, bo poświęcasz swój czas, płacisz tą walutą, która jest bardzo istotna i praktycznie nie do odzyskania. Tracisz swój czas na to. Więc warto by było, żeby się ta inwestycja zwracała. Zwraca się wtedy, jeżeli content jest dobrej jakości i odpowiedniej ilości zamieszczany. Zwiększasz ruch na stronie, zwiększasz szansę na to, że Twoja firma zaczyna sprzedawać, pozyskiwać coraz lepszych klientów. Proste? No to czego z tego nie korzystasz? Tak jak wspomniałem, inwestycja w content marketing to osiąganie długotrwałych efektów. Nie dostaniesz szybko zwrotu z tego, co inwestujesz w content marketing. To nie jest tak, że zamieszczę dzisiaj artykuł, a jutro już będą walili klienci drzwiami i oknami. Ale po tygodniu, dwóch miesiącu, trzech, ten artykuł, jeżeli będzie aktualny, co jakiś czas trzeba wejść i go tam zaktualizować, to inna sprawa, to spowoduje to, że będziesz mieć napływ tych klientów. Jeżeli będzie to wartościowy artykuł, pokazujący eksperckość, eksperckość, pokazujący to, że się znasz na tym, że twoja firma potrafi te rzeczy robić, rozwiązywać konkretne problemy, które są tam opisane, a nie takie wydumane, wyciągnięte, wyssane z palca, no to witajmy w tym momencie w gronie wygranych. No po prostu zaczynasz mieć coraz więcej klientów. To jest proste. Tak to działa. Ostatni punkt, który chciałem omówić, to inwestycja w relacje w przyszłości. Ta inwestycja ma duże szanse na zwrot, bo rozbudowując tą społeczność powodujesz napływ klientów. Jeden ściąga drugiego. Po drugie, dla wielu osób to, że widzą, że dany post miał ileś obejrzeń, u, to może warto to przeczytać. Dlatego warto czasami utylizować treści, przypominać o nich, wspominać, że ta dana treść była ileś razy obejrzana. Warto to robić. Czemu nie? Od tego właśnie są social media, żeby wykorzystywać to ponownie i ponownie.
Cóż, to jest tak jak na słynnym koncercie rockowym. Trochę nowości, a potem znane wszystkim przeboje. Tak to działa. Tak właśnie możesz wykorzystywać content marketing w social mediach, a content marketing, który umieszczasz na stronie, powoduje stały napływ klientów. W dzisiejszym filmie starałem Ci się przybliżyć tematykę content marketingu. Mam nadzieję, że omówiłem go w miarę sprawnie i w miarę dokładnie. No, starałem się nie przesadzać z zbyt wielkim omawianiem poszczególnych tematów, tym bardziej, że na moim kanale sporo już materiałów na ten temat zamieściłem, ale taki konkretnie dotyczący content marketingu to za bardzo nie był jeszcze zamieszczony, więc stąd właśnie dzisiaj ten film. Mam nadzieję, że na razie zaciekawiłem Ciebie i zechcesz zajrzeć do innych materiałów. Jeżeli materiał Ci się spodobał, bardzo poproszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. To spowoduje, że będziesz dostawać powiadomienie, jeżeli pojawią się kolejne filmy na moim kanale YouTube SukcesStudio pisane razem. Tam staram się tak robić, aby co tydzień pojawiały się kolejne materiały. Na razie mi się udaje, niedługo już będzie dwa lata i prawie trzysta filmów już na moim kanale, także naprawdę jest co oglądać. I cieszę się, że jest co oglądać, bo coraz więcej też oglądających te materiały się znajduje, którzy zaczynają doceniać to, co umieszczam. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem pokazać. Zapraszam też oczywiście na moją stronę internetową sukcesstudio kropka p l. Tam znajdziesz dużo fajnych artykułów dotyczących finansów, biznesu, przede wszystkim sprzedaży i marketingu oraz świetnych narzędzi informatycznych, które to wszystko wspomagają. Zapraszam, na pewno znajdziesz też coś dla siebie. Na dole strony jest indeks, więc można po pewnych hasłach też wyszukiwać konkretne artykuły. Artykułów też jest bardzo dużo już w tym momencie, więc jest co pooglądać, jest co poczytać, a staram się tworzyć typowe artykuły eksperckie, więc naprawdę jest takie samo mięcho. Także zapraszam. Na dzisiaj to już wszystko w tym filmie. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Życzę wszystkiego dobrego i powodzenia. Powodzenia w tworzeniu Twojego content marketingu. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Pozdrawiam.